Dobrze, cześć, witam was ponownie bardzo serdecznie, ja jestem CTSG, ze mną jest esu.
Witam, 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 witam.
A zaczynamy kolejny odcinek naszego DLC-ka z Borderlands 2 i będziemy dzisiaj szukać złego piwa.
Piwa.
Mhm.
Chyba.
Okej, esu już się wpakował, więc ja może sobie troszeczkę z daleka O, to tego ci zostawię, tego sobie dobij, a ja się zajmę tutaj chłopakami.
No kurde. <laughs> Naprawdę było warto. Co zrobiłeś z nim?
A co, wypadł gdzieś tam za ten?
Tak, i to i daleko dość.
Czy on się tak pali? O, z tyłu jakiś, what the fuck?
No! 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 Dobrze.
Dobra. Ty, ale oni tu naprawdę, kurczę, dużo zaczynają dropić kasy z tego, co widzę. Przynajmniej w porównaniu do poprzednich.
Dobrze.
Dobra.
Dobra.
Co te wariaty?
Wow, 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 wow. Raciaciaciaciaciach. Pięknie. Cały swag się z nich wylewa.
O, dużo się ich tutaj wylało z magazynów.
Ja znajdę sobie snajperskie miejsce, którego pozazdroszczą mi wszyscy.
Kurde, jak ja nienawidzę, jak oni się chowają do jakiegoś garażu, jakiegoś bunkra i ich nie widać, bo są w ciemności. Esu, chyba musisz mi podnieść. O, dobra, nieważne.
To do dom.
Jestem.
Nie widać ich w ciemności?
No, bo oni wchodzą do tego garażu i tam jest kompletna ciemność i ich nie widać w środku, a oni tam są i do ciebie napieprzają z wnętrza. Co to fajne tutaj takie. O.
Rozumiem. Chodźmy tutaj.
Dobrze.
Ojej, to jest na górze. W takim razie problematycznie. Bo jak to w Borderlands musimy iść naokoło. Kuźwa!
Co ty tak sobie leżysz?
Widzisz, coś zrobił?
O, jadą cię.
Wow!
<laughs> Okej, Eridium dla mnie.
<laughs> To było przerażające trochę. Jestem snajperem, który łazi z rewolwerem, bo ma miliard razy lepsze obrażenia niż snajperka najlepsza w grze.
Bardzo mocno bym chciał sobie powiększyć w tym momencie magazynek.
Penisa!
Wiedziałem, po prostu wiedziałem, już żałowałem tych słów, nie? O Jezu. Co ty tutaj sobie robisz?
Kamil się zwierza na wizji. Pudelek. YouTubelek. <laughs>
Żebyś się mógł w końcu YouTuberkiem zająć.
To nie mój serwis.
No, ja nie mówię, że ty byś się musiał zająć.
A, myślałem, że ty byś musiał się zająć. Dobra.
Nie.
Backdoor dealing. <laughs> Dobra, to chyba tutaj.
No to na pewno tutaj.
Dawaj.
Wbijamy.
Pyro Speed Bar. Ale tu jest wejście, Kamil.
Dobrze. Chciałem skakać amunicji poszukać, co?
I co jest?
Pyro Speeds Bar, no wszystko.
A chyba mi ścięło nagrywanie. Sekund. Okej, wracam po krótkiej przerwie niezauważalnej w zasadzie dla was, a zauważalnej dla mnie i mojego honoru.
Jesteś? Żyjesz?
Tak.
Nagrywasz.
O, dostaliśmy ten.
Dobrze.
Impossible.
Impossible.
Zamknij japę, korna!
Okej, mamy podjąć się bójki i przeżyć.
Ale poczekaj.
Ej, co z nim jest?
Poczekaj, poczekaj.
Kolesiowi prawie się nic nie dzieje, jak w niego nawalam. To jest bardzo złe, esu. Esu, to jest bardzo złe.
Dobra, już, czekaj, co się stało? Czemu nie żyjesz? A ja
Dude, co tu się dzieje?
ci powiem, czemu tak jest, bo to jest difficulty impossible.
To czemu my tu weszliśmy?
Nie wiem, czemu ty tu wlazłeś. Ja sobie kupowałem spokojnie naboje i bułki.
A przecież mieliśmy tu przyjść, sam tu chciałeś iść. Co tu się dzieje, esu?
Kurna! Ile on ma życia?
Ale jesteśmy w dupie. Jesteśmy w takiej dupie, jak jeszcze nie byliśmy.
Co jest? To nie jest śmieszne.
Nie, nie, to zdecydowanie nie jest śmieszne.
To! Fuck!
Jeszcze...
Fuck! Zdążyłem!
A, to do mnie, do mnie, do mnie!
Szybko! <laughs> Oj, nie zdążyłem!
Esu, czemu my wchodzimy na takie misje? Mówili, że mamy jakąś misję na Impossible, ale...
To była właśnie ta misja.
No to czemu my tu jesteśmy? Miałeś zaznaczyć jakąś na mapie nam.
Gdzie jesteś?
No jestem przy spawnie, tam na górze, w tym wejściu.
Człowieku, jakie rzeczy z nich wypadają?
Niebieskie. Biegnę, tylko je podniosę wszystkie, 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 wszystkie i wracam.
Wycofaj się za drzwi. O yeah.
Dobra, zobaczcie, jak wszystko dostali. Ja poczekam, aż mi się życie zregeneruje, bo tu... O.
Wiesz, że ja całą amunicję z bazok wszystkich wytrzepię na nie.
No ja wiem, ja też mam malutko już, ale... A zbieramy te rzeczy, co tam wychodzą, czy nie bardzo?
O Jezu! Potwór!
Dobra, już, po wszystkim.
Nie po wszystkim, ja tu ginę.
No ja też ginę, nie po wszystkim.
<laughs> Ja tu ginę, a mój koleś powiedział that's unfortunate. Wiesz co? Weź mnie podnieś.
No przecież ja też leżę, esu.
Oj tam!
Kontaktuj.
<laughs> Kontaktuj. Nie!
To, że mnie
Nie! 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 Fight for your life!
w żaden sposób.
Dlaczego go zabiłeś?
Przecież go nie zabiłem. Go zabił, to sam żył. Esu, możemy już po prostu stąd iść sobie, bo to nie jest miejsce dla nas. Tutaj nas być nie powinno.
Człowieku, wypadają tu błękitne rzeczy, błękitny lód.
Ale a ty wiesz chociaż co to jest? Bo to wszystko wygląda jak jakieś dildosy. To nie jest broń, tym się nie strzela.
A może to te piwo jest?
Co to jest?
To jest to piwo!
Sarnie żniwo chyba.
Chyba paliwo! Już co? Ja sobie kupię te rakiety i ja tam pójdę.
Jak już przegraliśmy? Mieliśmy to zrobić w jakimś tam czasie konkretnym.
No masz rację. Dobra, to na razie tego nie bierzmy.
No <laughs> na razie... <laughs> Jezu. Co ja w ogóle tu podnosiłem? To są dziwne rzeczy, to są jakieś... Nie, to są... Stary, to są kustomizacje. A nie.
Ale oni wciąż tam są!
Nie, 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 nieważne, to nie są chyba kustomizacje.
Kamil, oni wciąż tam są.
Ja wiem, że tam są, ale to co z tego? Tak się...
Spierdalaj.
Ty już nie masz życia, to ja nie wejdę, żeby cię tam podnieść, zapomnij tego.
Weź mnie podnieś. No nie. <laughs> Zabiję skurwysyna. <laughs> Przyleciała rakieta.
Level up!
Bez słowa.
O, jaki full, no czemu zawsze full?
No weź mnie podnieś. Dobra, ja się do ciebie doczołgam. Kucnij.
Biegnie do mnie, Exo biegnie do mnie.
Widzę! Walę.
Uciekam. Chodź, idziemy stąd, idziemy, chodź, idziemy stąd.
Rzucę go granatami, tak jak...
Chodź, chodź, idziemy.
Żyj to kurwa. Przepraszam za przeklinanie. Sijcie to. Ojej. Kamil?
Ła! Dostałem jednym dziwnym granatem czy czymś.
Wiem, i całe życie zabiera.
Ta.
Cholera. Cholera.
Tak.
Szybciej! Szybciej!
No wszystko napieprzam.
Szybciej, kurwa! Nie przeładowuj tego kretynie! Jaki zjebus, Boże!
Jaj! O!
Dzięki. <laughs>
Udało mi się w ostatniej chwili, ale... Chodźmy stąd, po prostu błagam cię.
Ale tam są <laughs> rzeczy, które leżą, czekają.
Chodźmy stąd.
Dobra, już kupuję w takim razie amunicję.
Aha, nie, bo ja cały czas podnoszę to samo zadanie. Weź inne po prostu zostaw.
Czemu je podniosłeś?
Weź inne po prostu. Weź esu. Chodźmy stąd.
Dobra, już, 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 już. Boże, gdzie to jest? Magnus Lighthouse, to chyba nie jest z tego dodatku, nie?
Oh. Nie wiem.
Dobra, pick up coś tam bier.
Okej. Bier, tak, bier.
No to bierz to. A, czyli znowu tu idziemy.
Bad beer.
Dobrze. <laughs>
Czekaj, może mnie nie zobaczą. Zbieram złe piwo. Jeszcze jedno, mam. Uciekamy.
Atakują nas! Atakują nas!
Uciekamy!
A! <laughs>
A czekaj, coś jeszcze mamy zrobić. Patrz, tam jeszcze jest jakiś... A nie, to nieważne.
Nie, to nie jest to.
Zaraz zobaczymy na mapce.
Skill points w ogóle mi nie rosną. Dobra, zrobimy Badass Crater w takim razie teraz.
Co ci nie?
Nie.
Patrz, tam da się dalej przejść, tam jest jakiś punkt kontrolny.
Tak?
No, weź sobie mapkę odpal.
Tu nie działają te drzwi.
Biegniemy tam, czy nie biegniemy tam?
Gdzie?
No, mapkę sobie użyj.
Aha, tam.
Biegniemy.
Dobra. Ale to przez ten bar.
Tak. Na prawo skręcaj. I tędy.
No kurde.
Ale tu nic nie ma, jest czysto i pusto.
Prawda.
Tak, chodź, idziemy. My już tu byliśmy, tu jest arena.
Ojej. Czemu?
Baras Crater Bar. Mieliśmy wcześniej coś takiego, czy mi się wydaje, że nie? Bo mi się wydaje, że nie.
Nie pamiętam. Hold X to trade. Okay. Byliśmy tu, byliśmy tu.
Stanie się coś złego?
To była ta winda nieszczęsna, co mnie zgniotła.
Nie. A to ją trzeba tak przywołać.
Coś tu jest?
Nie, jest czysto i grzecznie.
Uuu. Biorę.
Tam się amunicja spawnuje.
Take it all. Idź stąd. Dobra.
Dobra, chodź.
Klik. Duel.
O Boże.
Duel. Jezu, prawie spadłem. Byliśmy tu, Kamil, po co idziemy tędy?
No nie wiem, no mamy tam coś do zrobienia. Mamy iść tam do bara z Crater Baru, tak? Ja sobie tego nie wymyślam.
No dobrze, dobrze.
No.
No kurde. O, skrzynię! Może jakaś snajpera będzie, szybko.
Ale stąd się przecież wychodzi na zewnątrz, to jest po prostu inna droga. God damn it!
Tak, też do tego dotarłem. Jaki full znowu? Kamil, nie!
Co ten S?
Nie! Nie zgadzam się.
Chodź, idziemy.
Wyrzucam bardzo niepotrzebne rzeczy.
Esu.
Dobra.
Już?
I poręcz, dawaj. Jestem gotowy.
Dobrze.
No musi być realistyczne, że do ciebie podbiegam i wtedy się dopiero przenosimy. Cholera.
Oh, the beat down.
Wiesz co, trzeba chyba oddać zadanie jedno.
No to chyba zrobimy to tam przy okazji, tak?
Nie.
Zresztą tam widzę już jakiś nowy questik chyba do nas się uśmiecha.
Totally Recall musimy oddać...
Tu się da po pralce chyba wejść dalej. No, da się.
Tak, tam po prawej. Jaka pralka?
No mam... Esu, ty idziesz, co ty robisz?
Sprawdzałem mapę.
Chodź po prostu. My już tu byliśmy przecież.
Jaka pralka?
Tu po pralce da się wskoczyć do góry.
Jaki cheater? Dobra, weź, nie walczmy z nim. Proszę. Możemy z nimi nie walczyć?
Możemy. Słuchaj, możemy.
Dobrze.
Myślę, że...
Tu się oddaje zadanie. Tu się zbiera nagrody. Oddawaj zadanie, zbieraj nagrody. Uuu, poproszę. Dobra. I teraz idziemy w takim razie tutaj. Zapraszam. Zapraszam, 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 zapraszam.
Nie możemy sobie jakiegoś pojazdu po prostu dziabnąć czy czegoś? Przydałoby nam się.
Na nogach, nerdzie, biegnij.
Oj tam, oj tam.
Dobra, tu może być pojazd. Jest po lewej. Mechanikesu się tym zajmie.
Jak sapie ten twój bohater strasznie. Reward. Co ja chcę, co ja chcę, co ja chcę?
Byłem dzisiaj na Riddicku, polecam.
Tak?
Mhm.
Jesteśmy na czwartym miejscu, stary.
Tak?
No.
Ale kto, ty czy ja?
No my. Vault Hunter. Jesteśmy jako jedna istota.
Jedna istota.
Jesteśmy one mind. Two bodies, one mind jesteśmy.
Totem. Dawaj.
Dobra. <laughs>
<laughs>
Gdzieś tam w lewo. Prosto, ta. Lecisz. Na turbo lecisz.
Nie, dobra. <laughs> No zajebiście.
Turbo esu.
Kurna.
Ale mam działo. Co tu działo?
Ojoj, ojoj.
Ale fajnie padają.
Ale masz działo, ale ci nie działo. Yeah. O kurda! Ja, poczuj to.
Dobre. Jesteś pewien, że mamy tam jechać? A bo dobra, nieważne. Po prostu jedź.
Oczywiście.
Nie?
<laughs>
Nie lubię takich scen, ja mam zawsze ciarki na plecach. Jeszcze raz.
Ale wysoko!
<laughs> Boże, zachowałeś się jak klocuch. Dobra, idziemy.
Aha. <laughs>
Zostaw to, już nie ma sensu w ogóle się z tym męczyć.
Zawołało się klocuch.
Dobra, jest ten bar, tak? Red Light.
Fajna muza leci. Badass Crater Bar. Dobrze. Moxis?
Tak jest. Przecież ją uratowaliśmy ostatnio, tak? Z więzienia, jak się wyciągnęliśmy.
Co ona znowu tu robi?
Hey, darling. Right now you're ranked 4th on the
Zbieram napiwki pewnie.
Tak.
Torgue leaderboard, but don't worry. There's nothing better than getting to third. Base. It's a sex thing. The rank 3 badass is a cannibalistic roadhog named Motor Mama. You'll need to train a little before you take her on, but I've hired the best trainer in the business.
Motor mama?
Go meet her. Motor Mama's hiding out, just waiting for the other gladiators to kill each other off. Once you're done with your training, you'll be ready to lure her out.
<gasps> Kamil, tutaj! Szybko!
Myślisz? Dobra, napieprzamy. I tak nie wydajemy kasy na nic. Poza amunicją czasem.
Aaaa!
Jeszcze raz.
Ja nie mogę.
Czemu nie możesz? Musisz chwilę odczekać i lecisz znowu.
Nie wiem, zacięło mi się. Co jest? Aha. Nie chcę.
Ej, drogie to, po 1500 prawie.
To jest prawie nic.
Patrz, patrz, patrz. Ajajajajaj.
To moje! <laughs> A czemu białe wypadają? Weź daj spokój, to białe wypada to.
No, uff.
Come on.
Co mamy zrobić? Mamy do jakiejś trenerki się udać, tak?
Do motor mamy.
Do motor mamy.
Motor mama.
O Boże, brzmi jak jakaś kolejna Helga. Bierzemy auto, bierzemy, nie?
Dokładnie.
Bo to jest chyba daleko.
Tu jest autko.
Straszne dźwięki wydają.
<laughs> Nie.
Sprawnie zdałem, nie?
Owszem, redeploy, teleport.
No, lecimy.
No dawaj, no dawaj. Prowadź.
Lewo.
Prowadź dalej.
Nie mamy mapy widocznej, ale jedź tam naokoło tej areny po prostu przed siebie.
Tunelem? No dobra, to tunelem.
No, jak tędy pociśniesz na i w prawo, to powinno być.
Ale realistycznie. I w prawo.
Co to turbo?
Motor mama. Ja jadę drogą, bo jestem bezpiecznym obywatelem. I co? I teraz prosto pewnie tutaj, nie?
Nie, tak? Tak?
Tak.
No, to dobrze, masz rację.
<laughs> Uwielbiam to parkowanie w bramie.
<laughs> Także później sami nie możemy przez nią przejść.
<laughs> Tak.
O Boże.
Patrz jaka mina.
Co za mina?
Nie wiem. Wiedziałem, że to zrobisz.
Ach. Cicho liczyłem na to, że wybuchnie.
<laughs>
Okej, scenka.
Dobra.
Ladies and gentlemen, give it up for the wild child, the queen of obscene, that girl who'll make you hurl, Tiny Tina!
Boże, to ta upośledzona dziewczynka.
Ta.
<laughs> Jest przerażająca.
Z tym w ogóle zasmarkanym nosem odciągania fety, nie?
<laughs>
Strasznie to wygląda. Te oczy wyjebane w kosmos.
Sup, shorty?
O Boże.
I'ma be your trainer. Right now you like pow, but when I'm done you're gonna be like pillow pow. Get your butt to the arena and let's do this shiz.
The shiz.
Jezu. Nie wierzę.
Okej. A czekaj, to co? Mamy już wszystko? Tak? Dobrze. Okej. Break into the arena.
Dobrze.
Ej, to co? My będziemy wracać teraz to nosi... O Jezu. Jedziemy czy nie jedziemy? Jedziemy, nie? Chodź.
No, raczej. Jedziemy. Więc mnie nawiguj.
Lewo. No skręcaj do areny.
Ostro w lewo widzę! Ostro w lewo!
Nie aż tak.
O Chryste! <laughs>
Dobrze. Chyba dobrze zrobiłem wysiadając.
Nie, jestem pod samą bramą.
Też nie żyje? Tak?
No. <laughs> Ale świetnie się zakręcił. Wyglądało to tak komediowo.
No okej.
Znowu ta arena?
No znowu, to jest jedyne miejsce, w którym tutaj można fajne walki toczyć.
Takie na
Stoczymy wiemy.
Boy and my training regimen is food.
przykład, że ja toczę, a ty <laughs> naprawiasz.
You got to get those carbs, son!
Tak, a ja udaję, że mi się coś zepsuło, żeby nie uczestniczyć.
The back of the arena got tons of noms for the workers. Get some cookies so you can eat them and grow up big and strong and kick piston in the butt butt.
Okej.
O, co tu mamy?
Don't get me wrong, sugar. I know you don't generally need the help of a trainer, but it'll go over great with the crowds. There's nothing the masses love more than a training sequence.
Steal cookies.
Serio?
But you can also call me a cookie. Dobra. Dawaj. Hargery.
Coś tam się bije w sensie, tak?
Tak, nie, nie jest fajnie.
Ło! Ło!
O ja.
What the fuck? Dobra, wieżyczka, deploy.
Kuźwa. A.
Co te kulki?
<laughs> Ty, wiesz co, pomóż. Ja nic nie widzę, co się dzieje.
Żyjesz tam coś zabijesz?
Wszystko się pali wokół.
Zabij coś, esu. Zabijasz? Dobrze. Dobra.
A, <laughs> cholera.
Obić. Dobrze. Więcej ich tu jest.
Throwing grenade. Fajnie, fajnie. Wreszcie jakiś wymagający przeciwnik.
Są ciasteczka, słuchaj.
Oh, snap!
Fajnie!
They got chocolate chip! As a connoisseur of tasty treats, I can assure you chocolate chip cookies are the for real deal.
What? <laughs>
Lecisz dalej?
No, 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 biegnę, biegnę.
No ja podnoszę amunicję, bo to u mnie kiepsko jak zawsze.
Ammunition Man.
O, Happy Pig. Seria chyba.
Uuu.
Czemu jesteś na górze?
Ciężki potwór.
Wcale nieprawda. A może troszkę, okej.
Ten badass.
Sentry gun prime!
Matko, co ta twoja wieżyczka robi?
Wszystko, stary, wszystko. Tokena podniosłem.
Dobra, ja biegnę po ciastka.
A lot of people think you gotta eat protein and stuff if you want to strength train, but I'm like, pfft, real badasses eat chocolate chip
Cookies!
Wow, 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 stary, spokojnie.
cookies! I'm gonna get that tattooed across my back in old English font.
Cookie box? Wow. Eksplodowało. Jak tam u ciebie? Widzę, że świetnie się bawisz.
No, troszeczkę sobie leżę, ale zaraz coś podniosę, podejrzewam.
Dobra.
O, będzie w porządku.
Strasznie głośno gadają te roboty. To bardzo głośne roboty. Prepare to die, motherfucker! Nożem cię <laughs> What the fuck?
A, dude, ale on strasznie wybuchają, jak jesteś tuż koło nich jeszcze.
Właśnie widziałem. Prawie zginąłem przez to.
Czekaj, się muszę zregenerować, przynajmniej tarczę. Ale rzucę ci tam wieżyczkę, żebyś nie płakał.
O ty małpo. Ale go obraziłem.
Wstawaj, Esu, nie poniżaj się, słuchaj. Miej do siebie troszkę szacunku. Dobrze.
Second wind.
Co to się tu rusza jakieś dziwne, słyszysz?
Tak.
A, to jest mój <laughs> to moja wieżyczka, chodź tu maleńka.
O! O, cholipka! Ale eksplozja. Co za eksplodujący robot. Injuries out. O, tam są ciastka. I'm gonna eat them all.
Wait a minute.
O, tam na górę trzeba wejść. Wiesz jak? Już jesteś, dobrze.
Those cookies were chocolate chip.
Wyprzedzam twoją myśl.
Are raisins.
Wow! Wow, jak lecą kule. Nie to... Co ja zrobiłem?
Jakie te questy są głupie!
Tak, wiem. Tak jakby nie mieli już pomysłu.
A, dobra, amunicja.
Cholera. Dobra, pięknie. Pięknie, pięknie. I teraz co?
Pięknie, panie.
Destroy food dispenser. Aha.
I just wanted chocolate chip cookies!
Zniszczony.
Why do bad things happen to good people?
Ej, teraz musimy to rozwalić.
No bo to są złe ciasteczka. Ona, słuchaj, chciała ciasteczka z kawałkami czekolady, a to były z rodzynkami.
Ale to były złe ciasteczka.
Dlatego teraz musimy zniszczyć wszystkie w odwecie za tą zniewagę.
Z rodzynkami.
No naprawdę.
Say hello, darling.
Ja.
Szanuj. Czekaj, sobie życie podniosę, zanim mi zabierzesz.
No, szanuję, bo leżę w kałuży krwi.
I'm not saying you owe me, but I'm inclined.
Widzę, na kolana padasz przed moją wieżyczką. To zrozumiałe oczywiście.
No kolana. O, skill point mi podszedł.
Tak w ogóle to pamiętaj, że mamy właśnie skill pointa, bo level dostaliśmy. Jak siadaliśmy jeszcze w barze. Czy już troszeczkę czasu temu.
Dobra, dawaj.
Jak mnie trzepie.
Człowieku, jak ja to filmowe akcje robię.
Why would you ever make cookies that aren't chocolate
Żałuj, że tego nie widzisz.
Widzę.
chip?
Biegnę i strzelam 6 razy.
You brought this on yourselves, Torgue!
Patrz na to. Woo!
No ta. Mhm.
Albo to. I pięściami, i pięściami. <laughs> I zniknąłem, i dalej pięściami. Granat. Tak się gra.
Pada to czy nie pada? Dobra, padło.
Pada czy nie pada?
Tak troszkę mi się ammo kończy, słuchaj.
Nie martw się tym. Dasz sobie radę.
Oczywiście. Spadłem. Gdzieś.
O ty mendo.
Czekaj, bo chyba znalazłem coś fajnego.
Ghosty. Nie masz prawa się tu spawnować. No kurde. Jaka sieka.
Yes! You did it. No one will ever have to fall victim to that oatmeal raisin evil ever
Dobra, ja sobie rozdam skilla w takim razie.
A tam jeszcze coś jest na mapie, więc może byś chciał najpierw to zabić, zanim oddasz się swoim uciechom.
again. Come on back, Hugabutt.
<laughs>
Boże, jakie te moje kulki są słabe. Wstyd mi za nie.
O, dobrze. Ouch, error, error, ouch, error.
Oh, no, no, no. Gdzie mi się nawalało na krytyki, bo już nie pamiętam.
Po twarzy.
No come on, esu! Coś ty tam zrobił.
A niszczę, niszczę spokojnie.
Dobrze. A, no tak.
Czekaj, spróbuję cię podnieść z beczki.
Nie, doskonale rozumiem twój odwet w tym momencie. To jest w pełni usprawiedliwione i uzasadnione. Dobra.
Hopa!
Sam chapaj.
Hapaj, hapaj.
Czyli co, wychodzimy stąd, tak? Wracamy do Tiny.
Ta, to było naprawdę jedno z lepszych zadań, jakie robiłem. Ta fabuła, zwroty akcji.
Mhm.
W sensie ten zwrot akcji na przykład, że zbierasz ciastka, potem musisz zniszczyć te machiny, to jest moim zdaniem arcymistrzostwo.
No. Później okazało się, że ciastka cię oszukały i mimo, że obiecywały ci, że będą z czekoladą, to były z rodzynkami. I...
A na drodze powrotnej czekały roboty, których się w ogóle nie spodziewałem.
Dobra, oddamy jej tego questa i kończymy chyba na dzisiaj, co?
No chyba tak. A czemu tam biegniesz?
Nie wiem, nie. A którędy się tam wychodzi? A jest drabina, dobrze. Też jej nie widziałeś. O, to dobrze.
Pierwszy.
Nie.
<laughs> Kurna.
<laughs> Dobra.
Gdzie jest auto?
No zostawiłeś się na dole, ale tu masz kolejny dispenser out.
Już pojechałeś?
No idę sobie pieszo. Rozumiem, że mnie odbierzesz.
Jasna sprawa. Zgadnij, który to ja... Wow, prawie spadłem.
Trochę... Ała.
Co ty im tam robisz?
Wsiadanko.
Oła! Dobra.
<laughs> Jak zdążył.
No, dobra, to jesteśmy. <laughs>
<laughs> Było warto.
Żenada. Jeszcze muszę obejść naokoło, bo znowu mnie zablokowałeś. O, nienawidzę tego. Nie blokuj w końcu tych bram.
Czemu? Wtedy bliżej się podjeżdża.
Your training is complete for now, Maho.
Nie.
Let me know if you need any more help from a master. Until then, get to a battle board.
Master!
Moxie's fine ass set up some fights for you that should pull Motor Mama out of hiding.
No, I'm good.
Nah, man, no jobs for you.
Nie ma nic do nas. No to dobra, to zanim zaczniemy kolejny, to kończymy dzisiaj, co?
Dobra, to zrobimy chyba w kolejnym jak ten turn-in, nie?
No tak myślę, bo już się pół godzinki natrzepaliśmy prawie.
Tylko trzeba wrócić tam, gdzie już wszyscy wiedzą, gdzie to jest.
Dobrze.
Ja nie wiem.
Dobrze.
Aha. Eat cookies and crap thunder. What?
<laughs> Co?
<laughs>
Jest ciasteczka i sraj piorunami?
Tak. Humor Borderlands.
Spoko.
Dobra.
No spoko. Kończymy. Ej!
A! Wow! <laughs>
Dobrze, da się jednak.
Ale to jest super. Daj ty teraz.
Nie, ja nie chcę. Idziemy stąd.
No weź, no wskocz tutaj, o tu.
Kończymy.
Zobacz.
Czekaj, tam jest jeszcze jedno.
Ale tam to nie wybuchnie.
Czemu nie? Patrz.
Pięknie! Dobra, do zobaczenia wszystkim w kolejnych odcinkach z naszej wspólnej serii.
Co za...
Trzymajcie się i cześć.
Pa, pa!